Mm. Ty, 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 ty.
Czy już wszystkie są? Czy już wszystkie są?
Thank you very much.
Thank you. Hope to see you next year in Dortmund.
Czy już wszystkie są Pokémon?
Można siąść?
Ale jest napisane, że nie?
Nie wiem.
Jak jest napisane, że nie można, to można, ale to nie jest zabronione.
Ale poduszki mięciutkie, a Hiko.
Jest
Idę spać, dobranoc.
to trzeba
Unown H został złapany, także nowy wpis do Pokédexu mamy. Mogę tak siedzieć, mogę tak siedzieć podczas tego eventu, idę spać. Czekaj, o. O. Jak Hiko spędził event? Fajnie. Niantic Garden, także ogród Nianticu. Super ten event, mogę tak tu zostać do końca dnia. <laughs> Najlepsze poki się respią. Nie musisz chodzić, masz pokestopy, poduszeczka, wszystko. Także jak ktoś nie ma Cardivine'ów regionalnych Pokemonów, to tutaj jest najlepszy sposób na ich zdobycie. A teraz jeszcze odbierzemy tego e, Jumpstar Research Task. Dobra, Pokemon złapany. Teraz odbierzemy sobie questa na tego Pokemona. Także dwa Lucky Eggi. Tutaj duża ilość Stardusta. I uwaga, Start Encounter. I mamy Eevee. Shiny Eevee do odebrania. No ale te plotki o tych Eevee z kwiatkami to się okazały fałszywe, bo nie można dostać ich. Także jestem zdziwiony. Dzisiaj Isotor w kolejce jak odbierał i teraz tutaj ja próbuję odebrać i też ten Eevee nie jest z kwiatkami. No to tutaj ktoś nas zrobił w balona. Ktoś nas zrobił w balona z tym, ale cóż. Shiny Eevee to Shiny Eevee, trzeba go złapać i tyle. Jak myślicie? Napiszcie teraz w komentarzach koniecznie, jaki Shiny będzie moim pierwszym Shiny z GoFestu w Dortmundzie. Kończy mi się już ten yy, lure i incense. Zaraz odpalimy drugiego i ruszymy w drogę. Ruszymy w drogę, bo tak, trzeba napełnić wodę, napełnić butelkę wodą i tak, napełnić wodę butelką. <laughs> Idziemy na event.
Krzysiek tak powiedział właśnie.
What's your name?
Sorry.
I'm Damian. Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too.
And we're gonna trade for uh, Kangaskhan, it's regional Pokemon, for Shiny Eevee. Yep, it's gonna be just ten thousand Stardust from Belgium.
Yes. From Belgium. From Bruges.
And it might be lucky as well. I think it's five special trades today during the event. It's new entry for you.
Yes. Thanks. Perfect.
Okay, thank you for your trade.
Thank you.
All the best. Czyli tak, kolejny trade zrobiony. Mam e, Shiny Eevee, dostałem. To nie było do końca to, co chciałem dzisiaj zrobić na tym evencie, ale tylko tam jest strefa. Tam jest strefa wymian, muszę tam zaraz iść, ale najpierw wykonam questy, odpocznę sobie tutaj i trzeba będzie to poogarniać. This is Christian, I'm Damian, nice to meet you. And we're gonna do our uh, special trade for Gible for Shellos regional form. Special trade. It's not lucky. Oh.
And not good.
<laughs> Not good.
But thank you.
Nowy wpis do Pokédexu dla mnie. Thank you. I wish you all the best and lots of shinies today.
Thank you.
<laughs> See ya. Ach, czyli tak, kolejna wymiana zaliczona. Będę mógł tego Gibla wykreślić z mojej listy poszukiwanych Pokemonów na wymianę. Teraz wezmę markera i to zrobię. Sklep Nianticowy. Mają tutaj plecaki, czapki i takie bidony. A, czyli takie, tak to wygląda. I tak. Gdzie mamy iść teraz? Jest Unown złapany. Bierzemy kilka tych mapek dla... Dobra, patroni, chcieliście cokolwiek z Dortmundu, załatwiłem wam mapy. Dla patronów, którzy wspierali mnie. <laughs> Pamiątkowe mapy. Tu jest spotkanie z Pikachu. Już też kolejka się... Już też kolejka się ustawia. A ja się ustawię i zobaczę, czego ludzie szukają. Słoń na Piloswine. A ciekawe, co ma gościu na wymianę. Chciałbym zobaczyć. A, <laughs> nie, napisał, że szuka Pokemonów, a nie wybrał. A, nie, a napisał, że nic nie ma. O kurde, patrzcie, tutaj na dziko takie stworzenia. Takie stworzenia można zdobyć. Ale najpierw zrobimy jeszcze tak. Shiny check Gastly'ego. Zwykły. Niech się to sfokusuje. A tu jest lepszy Pokemon do złapania. Unown. Kolejny do kolekcji. A no tak, jesteśmy już przy loży Mystiku, także jest lepiej.
Stoi Mystic siedem.
Bo to jest gdzieś tutaj. Dobra, przyszli najmłodsi widzowie, <laughs> Antek i teraz Staś. Robimy wymianę za Snorlaxa. Oczywiście rodzice są też również tutaj. <laughs> Pozdrawiają wszystkich. I wymienimy się teraz jeszcze za tego Snorlaxa. To będzie również plus trzy candy, także zawsze spoko. Mam jeszcze kilka Snorlaxów, także ogłaszałem tam, kto się pierwszy załapie, to może, może złapać. Dobra, potwierdź, potwierdź wymianę. I zobaczymy, czy będzie lucky. Trzymaj kciuki.
Ja trzymam. Nie, nie.
Zwykły, zwykły.
Zwykły.
No ale cóż, dzięki za wymianę mimo wszystko. Tu trzeba wykorzystać te tabliczki, które dostajemy od organizatorów, bo każdy tutaj z graczy może sobie napisać, jakich Pokemonów szuka, jakie ma na wymianę. Na przykład tutaj kolega szuka Eevee albo Shiny z kwiatuszkami, a ja łapię tego ee, Unknowna. I szukam Sotora, bo gdzieś tam ma być e, spotkanie z tymi youtuberami, że tak powiem.
Także loża Mistiku wygląda tak, jest, jest cudownie. A mój Unown został złapany. A przy okazji mam kolejnego. Dzisiaj będę się skupiał głównie na tych Unownach, żeby ich trochę połapać. Z głośników, prawilna muzyka, soundtrack z Pokemonów Go leci. Można się zarelaksować, jest dużo miejsca, każdy znajdzie coś dla siebie. Daw. Gdzie to jest? Także nawet muzyczki z innych gier Pokémon się pojawiają. Muszę te koszulki dorwać. Te koszulki są epickie. A co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakieś konkursy na wymianę? Jakieś rzeczy rozdają? A, to jest jeszcze jakiś prąd i... Przyjdziemy tu później, chodźmy najpierw po T T. Czy to jest moja drużyna? Tak, prawilnie Team Mystic w Pokemon Go. Spotkałem ją. Mogę powiedzieć, że mam z nią selfiacza. A teraz idziemy. Tak, ona przyniesie mi szczęście. Dorwałem czapeczki, teoretycznie dla patronów też, ale kurczę, nie wiem, czy uda mi się je przewieźć, bo mam taki mały plecak i mi się pogniotą. Ale no, może je złożę, coś wymyślę. Także jakby co, starałem się. Poświęciłem te dziesięć minut, żeby stać w kolejce po czapeczki. Mam je w Dortmundzie specjalnie dla was, kochani widzowie. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, wybiorę potem jedną osobę, która je dostanie dodatkowo. Dobra, czyli tak, dowiedziałem się, że tam będzie sesja z autografami do Mystic siedem i Trainer Tipsa. Oczywiście, że jak najbardziej chcę, bo właśnie po to przyjechałem. <laughs> I zobaczcie, dostałem też taki, też taki, dostałem tikecik właśnie na Battle Area Tournament. Także tam będę się udawał. Tu mamy też zasady tego turnieju. Ja to tutaj... O, jakie jedzonko dobre! Tutaj trzeba przyjść i zjeść. Ale najpierw tutaj kolejka po bilety. Po bilety na meetupa. Ja chcę zdjęcie i autograf. Trainer Tips here. Can I, can I, can I have for my friend? Uh, Dawid, chodź.
How many? It's here in the glass. Is that left only? Mystic seven. Danke. Reversala też weźmiemy i tego też może. Rewer o, <laughs> no, alright. <laughs> To są te bileciki i to jest właśnie każdy. Oni to tak zrobili teraz bardzo fajnie, bo y, będzie można się z nimi spotkać. Właśnie w tych tych będzie taka sesja na e, spotkanie. Także słuchajcie, to jest to, po co przyjechałem. Spotkać, podziękować za to, co robią dla Pokemon Go i społeczności. A co tu się stało? Złapałem Anona P przypadkowo. I jeszcze tu jest kilka kolejnych Pokemonów do złapania. O, Mawile na dziko, o, Carnivine też na dziko. Słuchajcie, Mawile'a sprawdzimy zwykły teraz. Nie będziemy włączać nagrywania. Ale słuchajcie, jest Carnivine i to będzie pierwszy, którego będę łapał teraz. pięćset pięćdziesiąt siedem C P. I mamy piękną scenerię na, na naszą wieżę w Dortmundzie. Dałem już właściwie pineappa. Wrzucamy z Greatem. I czy będzie przy wieży złapany Carnivine? Pierwszy. Haha, oczywiście, że tak. Proszę bardzo, Carnivine został złapany. Mamy <laughs> cool hat. <laughs> Gościu przyszedł właśnie w czapce Lotada, zobaczcie. Super. O, to pamiętam. Pamiętam ten, pamiętam ten posąg z zeszłego roku. I kurde, tutaj też nagrywałem. Tutaj też nagrywałem w zeszłym roku. Kolejny Mawile, ten może być też shiny, ale nie jest. Chciałbym bardzo. Chciałbym bardzo go trafić. Chciałbym bardzo go trafić, bo robiłem tyle rajdów naprawdę. Anuleczka i inni też mają sporo tego. Ale się afiszuję tą karteczką, bo tak <laughs> trzymam w drugiej ręce z tymi wszystkimi. O, zobaczcie, to jest to kolejna sprawa. Kolejna sprawa to jest to, że zrobili taki szlak jajkami kilometrowymi. W zależności od tego, którą ścieżkę wybierzemy, czy to będzie pomarańczowa ścieżka do wykluwania jajek pięciokilometrowych, czy do zielonej ścieżki to będzie form-, możliwość wykluwania jajek dwukilometrowych. Wystarczy podążać tutaj za innymi graczami i nasze jajka się wyklują. To ja zaraz się w ogóle upewnię, czy, czy wszystkie moje e, <laughs> inkubatory są z użyciem. A tam mamy flamingi na żywo. To jest ten park, kurde, gdzie tam one... Pod, można było tam do nich praktycznie podejść blisko. Jak tam, tam ci ludzie z drugiej strony, to ja w zeszłym roku tak samo podeszłem i mam chyba takie zdjęcie, jak jestem wokół nich, czy coś takiego. Można kupić tutaj takie precle z różnymi rzeczami. O, tam było, tam jest jakieś muzeum. Mam te wszystkie, kurde, wszyscy mają te same Pokemony i wszyscy szukają tych samych Pokemonów. To jest właśnie smutne. A nic, łapię kolejnego Pokemona do eventu, do zaliczenia mojego questa.
Jaki outfit Snorlaxa, kozak. Ja chcę taką bluzę, kurde. Powiedzcie mi, że znacie gdzieś miejsce, gdzie możecie, <laughs> gdzie można kupić takie. Wakacje pod palmami, proszę bardzo. Można grać w Pokemon Go, jak się jest niewidomym. Proszę bardzo. Beldama sprawdzimy, czy shiny. Zwykły. Jeszcze sprawdzimy tutaj Mawaila, czy shiny. Też zwykły. Idziemy dalej. Piękne ujęcie na fontannę i na tutaj park. To co, spotykamy się potem. Każdy idzie robić sobie questy teraz, bo ja też muszę. Na razie.
To, seems to happen a lot.
Are you doing some trades maybe?
Yeah, yeah.
What, what are you looking for?
Honestly, nothing.
<laughs> Nothing.
Yeah, you can just give me whatever you want. Scan my Yeah.
Oh, I'm gonna scan your, your code. All right, that's fine.
A little easier for me that way.
I've sent it already to you?
Okay.
Okay, so now I open my...
Um, I can, if you want to do a trade, we can do that, but I, I don't have room to keep you permanently. Yeah, okay.
Okay, so is there... And what is your favorite? Sandshrew?
Sandshrew.
That's... I'm alright, I remember.
Uh, and what would what would you like?
<laughs> um, do you have Snorlax? That's my favorite Pokemon.
Uh, I have, let's see. Yeah, there you go.
Which one would you like? Alolan or regular?
Uh, regular, please.
Okay. That's from today.
Okay.
So yours from United States. And well, let's see if we'll be lucky or not. Mm. Not this time, but thank you very much for your trade.
That's all right.
All the best with your videos.
Thank you. Yeah, thank you.
Bye bye. Dobra, proszę bardzo. Pilnuj się ścieżki. Bla bla bla. Dobra, czas do kibelka, także no, że tu się z wami rozstaję niestety. Nie będzie takich super atrakcji.